Mieszkańcy ocenili dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jaki był dla Polic? Burmistrz powołał zastępcę. To trzydziestotrzyletni prawnik. Piotr Szkocki, witam Państwa i zapraszam na pierwsze w tym roku wydanie Teletygodnia. A za nami dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zapytaliśmy mieszkańców, jaki był. Dla nich samych, dla Polic, ale także dla kraju. Ostatnie dni grudnia skłaniały do podsumowań. Postanowiliśmy zapytać Policzan o to, jak oceniają mijający rok. Część z nich wspominała o problemach zdrowotnych, ale zachowując optymizm. Inni na ostatnie miesiące patrzą przez pryzmat ważnych wydarzeń rodzinnych.
Dla mnie był wyjątkowy, jak widać. Eee, wydaje mi się, że tak szybko zleciał, że nawet nie wiem.
A jak się chowa maluszek?
Bardzo dobrze. Eee, odpukać zdrowa, rośnie, przybiera na wadze i oby tak dalej.
Dziadkowie są bardzo dumni.
Bardzo, bardzo. Druga wnuczka, dziewczynka, także.
W Pani ocenie, jaki ten rok był mijający dla kraju, dla Polic, dla Pani?
Dla mnie to taki średni, no. Trochę choruję, także no, nie narzekam w każdym bądź razie.
No jak się skończył? No trochę mi się nie bardzo skończył, bo musiałem się operować, nie? Ale, ale idzie wszystko ku dobremu.
Średnio na jeża. Także były i wzloty, i upadki, także trudno powiedzieć, czy będzie lepszy. Mam nadzieję, że następny będzie jeszcze lepszy. No, także trochę smutku było w rodzinie, trochę to, trochę chorób, ale zawsze będzie lepiej. Jest nadzieja.
Mieszkańców pytaliśmy również o sytuację w kraju, o to, jakie decyzje były ich zdaniem potrzebne, a z których nie są zadowoleni. Opinie były podzielone i niezbyt entuzjastyczne. Chętniej natomiast wypowiadali się na temat Polic i spraw, które bezpośrednio ich dotyczą.
Dla kraju chyba nie za bardzo.
Dlaczego?
No, akurat dla mnie wybory zawiodły mnie strasznie. Dla Polic myślę, że dla miasta nie były złe, bo widać, że tak ładnie wygląda, czysto, coś się robi, widać, że jakieś tam remonty widać.
Dlaczego?
Dla mnie wspaniały rok. Dla kraju też, mamy fajnego prezydenta w końcu. <laughs>
A dla Polic?
Dla Polic, no rozwijamy się cały czas, budujemy te tory i tak dalej. Ja jestem zadowolony z Polic.
Dla kraju powiedziałabym ogólnie mówiąc dobry, bo dużo dobrego się wydarzyło. Już na przykład babciowe tam wprowadzone zostało, co uważam, że dla młodych mam bardzo dobre udogodnienie, a i babciom też trochę grosza się przyda.
Co na przykład?
Natomiast dla Polic też uważam, że bardzo dużo. No widać zresztą gołym okiem, jak one się rozwijają, jak pięknieją, to wszystko się dzieje, tak?
Proszę dać przykłady.
Duże ścieżki, powstają ścieżki rowerowe, co dla mnie jest niezwykle ważne. Te ścieżki będą w atrakcyjnych miejscach następne. No taka wielka inwestycja, no to droga do portu.
Dla Polic chyba dobry, bo widzę, że się dużo zmienia, władze nam się pozmieniały. No ja akurat w Policach samych nie mieszkam, jestem z Przęsocina, ale no to jest nasza gmina, nie?
Mój zięć jest z Pyrzyc, to mówi, to tam jest taka dziura zapyziała, nic się nie dzieje, nic tego. A tutaj mówi, że naprawdę coś widać, że coś się dzieje.
A co konkretnego mówi, yy, co się zmienia u nas?
No jak, no całe ten centrum handlowe, na przykład teraz stacja, następna będzie. No i więcej jest taki, no i już drogi lepsze, pewnie jest tutaj ten terondo, objazd do stacji normalnie.
Drogi lepsze?
No w każdym razie jest o wiele, o wiele lepiej.
Starsze osoby nie kryją obaw w związku ze sporami toczonymi na arenie krajowej. Pojawiają się głosy, że politycy nie potrafią się porozumieć, a kłótnie w Sejmie budzą niepewność co do przyszłości.
Przeraża mnie sytuacja, jaka zaczyna się dziać w naszym rządzie. Także jestem przerażona.
Co panią najbardziej tak przeraża?
I bym sobie życzyła, żeby posłowie, politycy się uspokoili i zawarli ze sobą pokój i zaczęli mądrze myśleć o naszym państwie. O to się rozchodzi. Dziękuję.
A dla Polic? Jaki był ten rok?
No, no dla Polic, no cóż. Ale uważam, że jest nieźle. Niech tak będzie dalej, oby nie gorzej. Państwu życzę też wszystkiego dobrego.
Się, czuję się troszeczkę mniej bezpieczny, bo to się dzieje na świecie, w Europie. No. A tak ogólnie, no to no, no, no co można powiedzieć, no. Na plus, no. Żyję, jestem zdrowy, na emeryturze jestem, także no, co więcej można powiedzieć, no. <laughs> To wszystko, nic więcej, no.
Mieszkańcy nie są obojętni także wobec trudnej i niepewnej sytuacji w zakładach chemicznych, w których zatrudnieni są ich bliscy i znajomi. Mówią wprost, że problemy, z jakimi obecnie boryka się policka fabryka, mają na nich bezpośredni wpływ, licząc, że wdrożony proces restrukturyzacji szybko postawi zakład na nogi.
No jedyne no, zakłady, no żeby dobrze stały, te polimery w końcu ruszyły.
To będzie już chyba dobrze, tak mi się wydaje.
Wśród osób, z którymi rozmawialiśmy, była też obywatelka Ukrainy. Dla niej rok w Polsce okazał się bardzo dobry.
Przyjechali tutaj z Ukrainy i złapali tutaj pracę w Dobuszy i bardzo się dobrze czuję, bo mają fajne kierownictwo i w ogóle praca jest super. <laughs> To super przyszło.
Lokalny przedsiębiorca chwali pomysł wprowadzenia od dwudziestego pierwszego stycznia karty mieszkańca gminy Police. Dostrzega w programie wiele zalet, w tym także dla lokalnego biznesu.
Przy pomocy tej karty będą zniżki, będzie można wykonywać płatności w urzędzie, tudzież inne rzeczy. Najprawdopodobniej program ruszy w przyszłym roku na początku i będziemy się wówczas wyróżniali na tle innych małych miejscowości. Także to jest taki rok, myślę, przełomowy. Ten rok wprowadził wiele zmian w Policach, co jest bardzo przyjemne dla naszych wszystkich mieszkańców, dla obywateli. Widać, że nowe władze starają się coś zrobić dla naszego społeczeństwa.
Jeden z mieszkańców, zapytany o dwa tysiące dwudziesty piąty rok, wolał mówić o czasach młodości, kiedy razem z kolegami wygrywał zawody biegowe. Szczególnie chętnie wspomina jeden z maratonów warszawskich, kiedy to z dumą reprezentował Police.
W latach kiedyś, jak człowiek biegał, było w dziewięćdziesiątym pierwszym roku jedenaście osób biegających w warszawskim maratonie pokoju, a z Polic było trzynaście. <laughs> Wie pani, jak ja byłem dumny, że jestem Policzaninem? To było fajne kiedyś, nie? A dzisiaj, tak jak pani pytała na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to yy, w Policach będzie się chyba dobrze działo.
Nadal aktualne pozostają problemy prozaiczne, które towarzyszą nam na co dzień i choć są wdzięcznym tematem do sąsiedzkiej rozmowy, to łatwe do rozwiązania pozostają jedynie w teorii.
Dla rodziny no nie był zły. Dla mnie też nie był zły, tylko żeby wiele więcej ryby brały.
No więc e, dla Polski, Polska rozwija się gospodarczo, myślę, a niekoniecznie politycznie. Politycznie mamy braki. E, dla Polic, po, poza mm, brakiem miejsc parkingowych, dobrze mi się w Policach mieszka.
Policzanie wyrażali również opinie krytyczne wobec lokalnych decydentów. Niektórzy uważają, że pewne sprawy powinno się załatwiać szybciej, szczególnie te dotyczące wieloletnich zaniedbań, które odpowiadają za fatalny stan polickiej rzeki. Mieszkańcy chcieliby, aby Łarpia odzyskała dawną przepływność.
Obecnie ta rzeka spełnia funkcję, co tu mówić, ścieku. I nie widzimy tutaj, żeby coś się działo nad tą rzeką ze strony miasta.
Aczkolwiek zakątek Piękna Łarpia jest zrobiony.
A to jest zrobione, ale, ale my, my mówimy, my mówimy, my mówimy o minionym roku, prawda?
I to jest bardzo ładne miejsce, tak? Ludzie z tego korzystają. No tak.
Nie mówimy o tym, co zostało już wcześniej zrobione.
Policka rzeka to atut, którego inne miasta mogą nam tylko pozazdrościć. Tymczasem działania Polic w kierunku ratowania Łarpi trwają co najmniej od wiosny. Zabiegi udrażniania rzeki są kosztowne i wymagają przygotowania odpowiedniej dokumentacji. Wykonano już wstępne opomiarowanie, a kolejnym krokiem będzie badanie osadu. Wówczas gmina Police i Wody Polskie oficjalnie podpiszą porozumienie i przystąpią do realizacji prac. Radosław Mikołajczyk nowym wiceburmistrzem Polic. trzydziestotrzyletni prawnik wypełnił lukę po Grzegorzu Ufniarzu. Od drugiego stycznia polickie władze funkcjonują już w pełnym składzie. Burmistrz Krystian Kowalewski powołał na swojego zastępcę Radosława Mikołajczyka, który zajął miejsce obok Magdaleny Sosnowskiej. Radosław Mikołajczyk ma trzydzieści trzy lata i ukończył Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Szczecińskiego. Przez sześć lat pracował w Krajowej Administracji Skarbowej, gdzie zajmował się zwalczaniem przestępczości skarbowej. Swoje obowiązki pełni od piątku. Tym samym wypełnił lukę po Grzegorzu Ufniarzu, który z funkcją wiceburmistrza Polic pożegnał się w październiku. Dla nich PESEL to tylko cyferki. Seniorzy ze Staszica docenić potrafią każdą chwilę i doskonale wiedzą, jak korzystać z życia i czerpać z niego garściami. O północy niebo nad Policami rozświetliło się paletą kolorów. Mieszkańcy hucznie i wystrzałowo powitali nowy rok. Popularnym miejscem spotkań każdego roku jest plac z fontannami. Tu spotykają się sąsiedzi, młodzież, ale także dzieci, które wytrwale pilnują godziny zero. Wszyscy życzą sobie dobra, szczęścia i spełnienia marzeń. Sylwestrowa noc jest pod tym względem wyjątkowa. Każdy może czuć się jak członek wielkiej rodziny. Nie każdy wie, że fajerwerki od dwóch tysięcy lat fascynują ludzi na całym świecie. Fajerwerki szybko stały się symbolem radości, triumfu i nowego początku. Swoje korzenie mają w starożytnych Chinach. Tamtejsza ludność wierzyła, że głośne wybuchy odpędzają złe moce i przynoszą szczęście na nadchodzący rok.
Serc to nie żadna czarownica, to jest tylko żart. Czemu oni twojej dłoni tak się bali? Czemu oni czarownicą cię nazwali? Czemu oni nie widzieli twej urody? Czemu oni nie płynęli przez te wody?
Tej nocy świętowano na różne sposoby. Niektórzy ostatnie sekundy odliczali wspólnie z gwiazdami estrady, mocno ściskając pilota w ręku. Ale nie policcy emeryci, którzy od lat grają na nosie młodszym pokoleniom. Seniorzy ze Staszica już dawno pokazali, że potrafią się bawić i to w takim stylu, że od samego patrzenia na nich robią się zakwasy. Są młodzi duchem, uwielbiają ruch i potrafią docenić każdą chwilę. W tym nastawieniu odnajdują sens, radość i spełnienie. Nie dla nich ciepły fotel i kapcie. Wolą tańce, dobrą muzykę i swojskie jedzenie. Dokładnie wiedzą, jak korzystać z życia, doświadczać go intensywnie i mogą być lekcją dla innych, że wiek to tylko liczby. Policki szpital realizuje ambitne plany mimo krajowego kryzysu w służbie zdrowia. Szpital w Policach, będący częścią Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Szczecinie, zamknął dwa tysiące dwudziesty piąty rok z wyraźnymi sukcesami inwestycyjnymi. Choć dziś nikt już nie kwestionuje konieczności natychmiastowych zmian w służbie zdrowia, jedyną szansą na wyjście z kryzysu pozostaje przebicie się ponad polityczne podziały.
To jest taki rok, który nas motywuje do tego, żebyśmy dalej poprawiali, i zwłaszcza żebym ja mógł poprawiać dalej ofertę dla, dla pacjentów, zarówno tu z regionu polickiego, jak i województwa zachodniopomorskiego, ale też dla kraju, bo, bo, bo takie trzy zakresy świadczeń mamy. Nie, nie był łatwy w zakresie oczywiście i finansowania, to ta dyskusja społeczna, która się tu rozbrzmiewa w naszym, w naszej przestrzeni publicznej. No oczywiście z jednej strony pomaga, bo dobrze, bo zdrowie powinno być ponad wszelkimi podziałami. Każdy oczywiście ma swoje pomysły na, na to, na to zdrowie, jak ono powinno wyglądać. Natomiast ja zawsze uspokajam. Mamy dobry ośrodek, w którym możemy leczyć. Dajcie nam tylko większą szansę.
Szpital przy ulicy Siedleckiej oferuje mieszkańcom szereg oddziałów specjalistycznych. Pacjenci mają dostęp do oddziału dziecięcego, noworodkowego, chirurgicznego, ginekologiczno-położniczego, urologicznego oraz szpitalnego oddziału ratunkowego. Placówka dysponuje także licznymi poradniami specjalistycznymi i pracowniami diagnostycznymi, kontynuując działalność w systemie N F Z. Mimo ogólnokrajowych perturbacji miniony rok okazał się dla szpitala w Policach czasem realizacji istotnych projektów. Przełomowym momentem było podpisanie listu intencyjnego z gminą Police, co otworzyło nowy rozdział współpracy samorządu z lokalną służbą zdrowia. Efekty współpracy stały się szybko widoczne. Radni miejscy poparli projekt udzielenia szpitalowi siedmiuset tysięcy złotych wsparcia, które przy zaangażowaniu lokalnych przedsiębiorców pozwoliło na zakup nowoczesnego sprzętu diagnostycznego do profilaktyki onkologicznej kobiet. W planach jest budowa zakładu opiekuńczo-leczniczego, który zapewniłby kompleksową opiekę osobom wymagającym długoterminowej rehabilitacji. Rok pełen wyzwań w polickim garnizonie. Nowe radiowozy, świeża krew i sukcesy psich funkcjonariuszy. Policyjny raport z ubiegłego roku jest obszerny niczym średniowieczny manuskrypt. Uwzględnia działania podjęte przez komendę w Policach oraz jednostki w Mierzynie i Kołbaskowie.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to rok wyzwań, wyzwań również pod kątem zdarzeń drogowych. Niestety w tym roku odnotowaliśmy, e, lekki wzrost, jeżeli chodzi o wypadki na drogach. E, w ubiegłym roku mieliśmy ich około trzydziestu, w tym roku na dzień dzisiejszy mamy ich trzydzieści jeden.
W ostatnich dniach mundurowi otrzymali solidne wzmocnienie. Gmina Police i powiat dofinansowały zakup dwóch nowych radiowozów. Oznakowany już rozpoczął służbę. Pojazd numer dwa przeznaczony do operacji kryminalnych dołączy do floty niebawem.
Dzisiaj odebraliśmy jeden z radiowozów. W przyszłym roku, po nowym roku odbierzemy kolejny radiowóz. E, Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to również czas pożegnań dla niektórych, ponieważ po blisko dwunastu latach służby, e, na zasłużoną emeryturę odszedł jeden z naszych psów służbowych, Buster. E, Także zasłużony, e, odpoczynek dla naszego, mm, psiego kolegi, który tutaj wspierał nasze działania, nie tylko te poszukiwawcze, ale również prewencyjne, również tutaj spotkania z dziećmi i młodzieżą.
Głównym obszarem działania Bustera był powiat policki, ale często uczestniczył on w działaniach sąsiednich powiatów. Dzięki swojemu czujnemu nosowi Buster doprowadził swojego przewodnika do osób zaginionych lub ukrywających się przed wymiarem sprawiedliwości. Dzisiaj już oficjalnie Buster odchodzi na zasłużoną emeryturę po wielu latach niełatwej służby. W trakcie jej trwania pozostanie on pod opieką sierżanta sztabowego Michała Stalko, z którym jest wyjątkowo związany. Naszemu czworonożnemu funkcjonariuszowi życzymy zdrowia oraz pełnej michy smaczków.
Od połowy grudnia trwa adaptacja nowo przyjętych funkcjonariuszy. To jeden z kluczowych etapów w karierze każdego policjanta.
W tym roku przyjęliśmy piętnastu nowych funkcjonariuszy, którzy są w trakcie odbywania kursu zawodowego podstawowego, bądź już kończą ten kurs i niebawem będą tutaj wspierać nas w działaniach na, w naszym powiecie polickim. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to również e, powrót na nowo do patroli rowerowych, które wspierały swoimi działaniami, szczególnie w okresie letnim, gdzie ten ruch był wzmożony, gdzie nie zawsze dojedziemy radiowozem, a rower ma jednak tę specyfikę, że może szybciej się przemieścić w pewne punkty. Liczymy na to, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty przyniesie nam jeszcze więcej możliwości do e, pokazania siły naszych policjantów, do pokazania tego, że chcemy być z państwem, chcemy być ze społeczeństwem, chcemy działać na rzecz tutaj mieszkańców powiatu polickiego, chcemy dbać o państwa bezpieczeństwo i chcemy być widoczni, żeby państwo widzieli, że zawsze można na nas liczyć.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniósł wyzwania, ale także realne wzmocnienie polickiego garnizonu. Lepszy sprzęt, młoda kadra i sprawdzone metody. To fundament bezpieczeństwa mieszkańców powiatu. Pełna miska zamiast petard. Policcy politycy włączyli się w akcję pomocy zwierzętom. trzydziestego grudnia lokalni politycy Koalicji Obywatelskiej promowali akcję Nie strzelamy w Sylwestra, a zamiast fajerwerków kupujemy karmę dla potrzebujących zwierząt.
Postanowiliśmy to zrobić w trosce o naszych mieszkańców i zwierzaki na terenie naszej gminy, dlatego że warto zwrócić na to uwagę. Zazwyczaj staramy się robić te akcje raz na kwartał lub też doraźnie do tego, jak potrzeby do nas spływają, natomiast reagujemy w każdej możliwej chwili.
Jest tu zebrane około dwudziestu czterech kilogramów karmy. Przede wszystkim jest to karma dla kociaków, dla małych kotków, ponieważ Fundacja Doroty i Koty zajmuje się przede wszystkim tymi maluchami, więc to jest taka nasza odpowiedź na jej potrzeby.
Sylwestrowa noc to dla zwierząt istny horror. Huk i błyski fajerwerków wywołują u nich silny strach i dezorientację. Zwierzęta domowe uciekają w panice, dzikie gubią się w przestrzeni, a te w schroniskach przeżywają skrajny stres. Dla wielu to nie tylko chwilowa panika, trauma może trwać tygodniami.
Po moich doświadczeniach z moimi domowymi psami, które już odeszły, one, jak się zaczynał okres fajerwerków, miały Koszmarne problemy z potrzebami fizjologicznymi. Te domowe zwierzaki przestraszone często nie są w stanie się załatwić przez trzy dni. One naprawdę cierpią.
Weterynarze i opiekunowie zwierząt od lat alarmują. Każdy sylwester to fala zgłoszeń zaginionych psów i kotów, a także przypadki śmierci spowodowanej stresem.
Dla ptactwa często kończy się nawet śmiercią, dlatego że ptaki nagle zrywają się, tracą orientację i często kończy się to dla nich tragicznie.
Zwierzęta w schroniskach, pozbawione domu i poczucia bezpieczeństwa, cierpią podwójnie.
Zwierzęta odczuwają to jako ból, fizyczny ból. Te, te mocne huki, mocne hałasy. Część z nich faktycznie panikuje, ucieka. Część z nich po prostu ginie, serce nie wytrzymuje, więc dlatego o tym mówimy.
Idea akcji jest prosta. Zamiast wydawać pieniądze na fajerwerki, które znikają w kilka sekund, można przekazać je na karmę dla potrzebujących zwierząt.
Co roku staramy się właśnie organizować takie akcje zbiórki karmy, również powiedzmy kocy, pościeli. To jest też nasz znak rozpoznawczy tutaj naszej formacji, że jesteśmy wyczuleni na ten dobrostan zwierząt.
To apel o świadome świętowanie i rezygnację z petard na rzecz wsparcia dla bezdomnych psów i kotów.
Uważamy, że przypominanie o tych sprawach ważnych no jest ważne. Czasami kropla drąży skałę. Faktycznie, tak jak pani powiedziała, nie od razu zmieni się nastawienie ludzi. Część z nich zostanie przy tych starych przyzwyczajeniach i, i tu nie ukrywajmy, że tak będzie. Natomiast jeżeli zrobimy choć małą, dobrą rzecz dla dobra zwierząt, i to się liczy, więc ta akcja na pewno będzie również kontynuowana w przyszłym roku.
To realna, bezpośrednia pomoc, która zmienia życie czworonogów czekających na adopcję. Seniorzy z Tanowa, Trzeszczyna, Tatyni i Polic aktywni dzięki programowi Humanum. Szczecińska Fundacja Humanum zakończyła projekt Aktywni Plus dla seniorów z małych miejscowości. W inicjatywie wzięli udział mieszkańcy gminy Police. Program łączył teorię z praktyką.
I zaczęło się od pierwszego sierpnia, dzisiaj cztery i pół miesiąca kończymy. Z tym, że zaprosiliśmy do projektu jeszcze, bo jako sołectwo Tanowo robiliśmy to, zaprosili, zaprosiliśmy do projektu pięć pań z Tatyni, dwie panie z Pilchowa i trzynaście pań z Trzeszczyna.
Ten projekt miał na celu aktywizację seniorów w ich środowisku lokalnym, przygotowanie do okresu starości. Był taki bardzo wielowątkowy. Mieliśmy zajęcia i dla umysłu, i dla ciała. Taki był bardzo wszechstronny, można powiedzieć.
Uczestnicy uczyli się bezpieczeństwa w sieci, zdrowego odżywiania i zarządzania finansami. Nie brakowało aktywności na świeżym powietrzu.
Mieliśmy różnego rodzaju zajęcia. Kobiety się cieszyły, bo miały gimnastykę co tydzień prawie. Były wyjazdy, chyba ze siedem wycieczek. O, oczywiście nieodpłatnie, wszystko fundacja płaciła. No coś pięknego chcemy powtórzyć, poprosić panią Beatę, żeby w przyszłym roku coś nam też takiego przygotowała.
Fundacja zadbała też o indywidualne wsparcie. Każdy uczestnik mógł liczyć na rozmowy wspierające. Powstała również grupa sąsiedzka i wolontariacka, która ma szansę działać dalej.
To był projekt w ramach ogólnopolskiego konkursu Aktywni Plus, realizowanego przez, przy współudziale Kancelarii Premiera.
Projekt pokazał, że aktywizacja mieszkańców małych miejscowości jest możliwa. Wystarczy pomysł, wsparcie i chęć działania. Każdy z nas może wskazać wybraną inwestycję do realizacji. Ruszył wyścig o kasę z budżetu obywatelskiego. Mieszkańcy gminy Police mają czas do połowy stycznia, by wybrać projekty i oddać swój głos. Wystarczy wypełnić kartę elektroniczną lub papierową. Zasady są proste. Każdy mieszkaniec może oddać głos tylko raz, rozdzielając maksymalnie pięć punktów między dowolną liczbę projektów. Młodzież też ma głos. Wystarczy zgoda rodzica lub opiekuna prawnego wpisana na karcie do głosowania. Propozycje obejmują różne dziedziny życia lokalnego: infrastrukturę sportową i rekreacyjną, bezpieczeństwo, zieleń miejską, kulturę oraz edukację. Mieszkańcy mogą w ten sposób wpłynąć na kształt swojego otoczenia. Pełna lista projektów dostępna jest na stronie gminy Police w zakładce Budżet Obywatelski. Warto zapoznać się z pomysłami przed oddaniem głosu. To szansa na współdecydowanie o rozwoju gminy. Głosowanie trwa tylko do czternastego stycznia. Warto się pospieszyć. W imieniu całego zespołu telewizji Police życzę Państwu udanego nowego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Do zobaczenia.